Mrożone warzywa i owoce są cenione ze względu na najbardziej zbliżoną wartość odżywczą do produktów świeżych. Mrożenie jest najbardziej racjonalną formą utrwalania żywności. W porównaniu do innych metod, takich jak cukrzenie, solenie, marnowanie, pozwala na zachowanie wartości odżywczych zbliżonych najbardziej do świeżych produktów. Nie dodajemy soli, cukru, octu, innych substancji konserwujących. W procesie mrożenia nie zachodzą zmiany struktury białek, nie zachodzi też proces jełczenia tłuszczy. I tak na przykład straty witaminy C w owocach i warzywach mrożonych sięgają 20%. Straty witaminy B i PP są również dużo niższe niż w innych metodach utrwalania żywności. Przy zakupie produktów mrożonych powinniśmy zwracać uwagę, czy ten produkt jest odpowiedniej jakości. Powinien on być sypki, nie powinien przylegać do opakowania. Powinny owoce bądź warzywa luźno się przemieszczać w opakowaniu. Jeżeli jest inaczej, jeżeli ten produkt jest zbrylony, najprawdopodobniej został przerwany łańcuch chłodniczy, to znaczy produkt uległ wcześniejszemu rozmrożeniu, a następnie zamrożeniu. Przechowywać mrożonkę musimy w temperaturze nie wyższej niż temperatura zamrażania, minus 18 stopni. Musimy pamiętać o tym, że kupując produkt mrożony, mrożone owoce bądź warzywa, nie powinniśmy dopuścić do jego rozmrożenia. Jeżeli przypadkiem nie zdążymy dowieźć do domu zamrożonego produktu, ulegnie on rozmrożeniu, musimy go wykorzystać. Nie powinniśmy i nie możemy go ponownie zamrażać. Mrożone warzywa i owoce powinniśmy rozmrażać bezpośrednio przed spożyciem i w jak najkrótszym czasie. Warzywa z reguły są przeznaczone do gotowania i wówczas używamy je w formie zamrożonej. Na przykład przygotowując zupę z mrożonki warzywnej, wyrzucamy tą mrożonkę po prostu do gotującej wody. Warzywa na patelnię w formie zamrożonej przekładamy na rozgrzaną patelnię, podobnie jest z makaronami na patelnię. Natomiast jeżeli chcemy upiec ciasto z owocami, na przykład ze śliwkami, z wiśniami, owoce musimy rozmrozić. Najkorzystniej jest w lodówce, bądź może to być też temperatura pokojowa. Ciepłe owoce dopiero dodajemy do ciasta, bowiem ciasto nie lubi zimna i wtedy ma zaburzoną strukturę, po prostu tworzy nam się jakiś zakalec. Owoce mrożone możemy wykorzystywać też w formie zamrożonej i jest to użyteczne do dekoracji tortów, ciast, ponieważ są one w bardzo ładnym kształcie.